Wiele młodych osób, szczególnie z małych miejscowości, wciąż nie ma możliwości rozwijania swoich talentów ze względu na sytuację materialną rodziny. Kursy, książki, dojazdy, pomoce naukowe, to wszystko bardzo dużo kosztuje. Jedni mogą rozwijać swoje talenty, inni mogą o tym tylko pomarzyć. Warto jednak szukać rozwiązań, a nie tylko problemów, a ja takie rozwiązanie znalazłam i chcę się nim z Państwem podzielić. Tym rozwiązaniem są stypendia Świętego Mikołaja. Dzięki programowi Stypendia Świętego Mikołaja każdy z nas może pomóc dzieciom z niezamożnych rodzin w szkole, którą sam ukończył, którą zna, którą ma, ma po sąsiedzku, czy którą zna w swojej wakacyjnej miejscowości. Każdy z nas może zostać Świętym Mikołajem i to nie tylko od święta, a każda szkoła może rozpocząć przyznawanie stypendiów swoim uczniom dzięki wsparciu Fundacji Świętego Mikołaja. Może rozpocząć budowanie swojego funduszu stypendialnego dzięki pomocy absolwentów, zamożniejszych rodziców czy lokalnych przedsiębiorców. W Polsce w ubóstwie wciąż żyje prawie milion dzieci, ale podobno wiosną stypendia rosną, a razem z Fundacją Świętego Mikołaja rosną podwójnie. Prosimy Was zatem, dołączcie do programu Stypendia Świętego Mikołaja i pomóżcie dzieciom, aby ich marzenia nie zostały tylko marzeniami.